Każdy wiek jest dobry, żeby rozpocząć własną działalność. Wiedzą o tym dobrze nasze przedsiębiorcze bohaterki z Gdańska i Słupska, którym przy pomocy dotacji udało się założyć firmy w wymarzonych przez siebie branżach i czerpać z pracy, oprócz pieniędzy, olbrzymią radość i satysfakcję.
Moja ścieżka zawodowa była bardzo krótka. Po studiach podjęłam pracę w zakładach mięsnych w Gdańsku. Urodziłam dziecko i tak weszłam w te pieluchy. <laughs> W tej chwili mam czwórkę dzieci. Wydawało mi się, że już do pracy zawodowej, do aktywności zawodowej nigdy nie wrócę. Natomiast zajęłam się dziennikarstwem obywatelskim. I to wypełniało mi całkowicie życie.
Byłam osobą bezrobotną. Szukałam pracy, złożyłam 50 CV. Pracodawca z pytaniami do mnie, czy pani da rady, a może pani zachorować. Strasznie byłam oburzona, że mam 50 lat, nikt mnie nie chce. I powiedziałam, że wezmę sprawy w swoje ręce i założę swój biznes.
Otrzymałam informację, że rozpoczyna się projekt Dojrzały Przedsiębiorca, dedykowany osobom 50+. Wystartowałam do konkursu, zakwalifikowałam się do szkoleń, przeszłam przez te szkolenia, otrzymałam dofinansowanie unijne i rozpoczęłam działalność.
Pomyślałam, że otworzę mały sklepik z odzieżą używaną. Byłam w Anglii 3 miesiące, widziałam takie małe sklepiki i bardzo mi się podobało. Fantastic, fantastic, strasznie mnie to zaimponowało. Do Urzędu Pracy poszłam. Tam mi zaproponowano kurs przedsiębiorczości, który ukończyłam. Udało się, dostałam dotację i zaczęłam działać.
Portal za chwileczkę będzie miał 3 latka, czyli tak jak dziecko solidnie chodzi, zaczyna już mówić, w moim wypadku po prostu zaczyna zarabiać. Największą liczbę osób, które wchodziły na mój portal, odnotowałam w momencie, kiedy był budowany stadion. W każdą środę przez 3,5 roku meldowałam się na budowie, robiłam relację filmową, fotograficzną, informowałam o tym świat. Po zakończeniu budowy lekko mi statystyki tąpnęły, ale już wracam do tego, co było wcześniej. Odnotowuję mniej więcej około 15 tysięcy unikalnych użytkowników i 45 tysięcy odsłon miesięcznie.
Po roku działalności kupiłam samochód dostawczy, rozszerzyłam działalność. Już byłam 2 razy na handlu obwoźnym. Zorientowałam się rynek, jak wygląda poza Słupskiem. Nie poddałam się, bo przeważnie wszyscy po roku rezygnują. Chcę się siedzieć tu w sklepie, a nie w domu. Chcę mieć kontakt z ludźmi i chcę po prostu jeszcze się rozwijać. Ja myślę, że za rok to będę miała drugi sklep.
Wiek nie ma żadnego znaczenia. Najważniejszy jest człowiek i to bez względu na to, czy ten człowiek ma 20 lat, czy 70 lat, on albo ma te predyspozycje, albo tych predyspozycji nie ma.